Oglądamy maślankę wiązkową. Popularny grzyb, często rośnie przy drzewach, przy pniach, przy korzeniach. No i tam w sumie jest mu wszystko jedno, czy są martwe, czy jeszcze żywe. Żeruje na ich tkankach, jest pasożytem. No jak na żywych to pasożytem, a jak na martwych to saprotrofem, saprofitem. Jak tam zwał, tak zwał. Odżywia się na roślinach. Niejadalny. Nie jest też trujący, no pewnie smak ma nie za ciekawy. No chociaż tam niektórzy twierdzą, że to jakby go zjeść tam nie wiem ileś kilogramów, to może być i trujący. No ale kto by tyle zjadł niesmacznego grzyba, jakby w ogóle jadł.